Witajcie kochani, przyjechałem do przyczepy. Już pogoda jest taka nie do wyjazdów. Pooglądać, ogarnąć i z pewnym zamiarem naprawienia pewnej części. Jak pamiętacie, kleiłem panele na podłodze. Nie pokazywałem wtedy od razu, o co chodzi. Przyklejając te panele, oparłem się niechcąco o drzwi i proszę bardzo. I taki jest efekt. Jeżeli sprawdziłem też górną część, to ona już była na zszywki robiona. Przywiozłem ze sobą takie narzędzie. Oczywiście służy mi do dużo różnych rzeczy. I jak zauważyłem tamte zszywki, te szerokie, nie wyglądają dość fajnie. Ja postanowiłem to zrobić na gwoździe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, czy to fabrycznie, czy nie, takie malutkie zszywki. Tutaj i tu jest taka zszywka. Były. Ja teraz spróbuję to zrobić na gwoździe. Zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Taki łepek srebrny może zostać. Z drugiej strony jest elegancko, bo weszło w to. Zobaczcie, ani tutaj szpary nie ma. Będę miał trochę czyszczenia z tego kleju, ale cóż poradzić. Wezmę to jakimś rozpuszczalnikiem, zmyję. A, pięknie. Jestem bardzo zadowolony. Na razie wezmę to tak rzadko. Pięknie o to chodziło. Nic tu nie będzie stukać, pukać. Tak jak tu. Super, o to właśnie chodziło. Okej. Fajnie się podobijało. Tu, jak mówiłem, tak jak ktoś dał zszywki duże, bardzo brzydkie.
Tu poprzedni właściciel ładował silikon i te zszywki. To napęczniało. Brzydko to zrobił, ale już nie zrywam tego. Ta płyta osadzona jest teraz bardzo fajnie. Tutaj poprawiłem, bo też odchodziło. Te drzwi mam skończone. Zobaczcie, tutaj też taśma. Muszę też to naprawić. Tak, zrywamy to. Tutaj ta taśma jest dość świeża i nie zostawiła tych śladów. Super. Będzie mniej mycia. I jedziemy z tym. I tak, drugie drzwiczki też są naprawione. <laughs> Tak, kochani, na taki krótki film Was zaprosiłem. Za co dziękuję, za Waszą obecność. Pozdrawiam Was serdecznie. No i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.